Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony haqu. Dzisiaj wam przychodzę do was z giveawayem na tą oto broń tec-9 Fubar. Możecie sobie zobaczyć, oczywiście Factory New, bardzo ładny. I Glock 18 Warhawk. To jest bardzo mocne zużycie, ale tutaj praktycznie nic nie widać. Ja mam swojego, nawet wam pokażę, o, pokażę wam w StatTraku i dokładnie jest to samo. Też jest 0,42 float, więc w sumie dobrze. No i jeśli wam się to spodoba, to na kolejny giveaway może pójść ten skin SG553 Danger Close. Też bardzo fajny, to jest chyba 0,18 float, więc taki minimal wear. Bardzo fajny. No i nie wiem, mogę jeszcze tą MP9, jeśli zostawicie bardzo dużo wyświetleń oraz łapek. I warunki konkursu giveawayu to jest zostawiona subskrypcja, like pod tym filmem i napisanie w komentarzu i wysłanie w komentarzu swojego trade linka, żebym miał, gdybym losował, to żebym miał jak wam od razu przesłać skina. No i to chyba na tyle. Pamiętajcie o tych wymaganiach. Z mojej strony to wszystko. Siema.